O kurwa, obudziłem się za późno. Cześć, z tej strony Susek, a ja Awczę na serwerze testowym World of Tanks. A tutaj trafia mi się bitwa 15 na 15 na drugich tierach! Dobra, bez pierdolenia. FPS-y mi się zgubiły. Odzyskuję was. Ale cheating, nie? Patrzę w glebę i mi FPS-y wracają. Huhu! Dobra, jesteśmy na Cruiser MK.I. Wow, so perfect is English. Never mind. Ja tu kurwa zginę szybciutko, bo widzę, że team jest taki średnio ogarnięty. Gdyż kurwa lepiej zwiedzać wodę i ogólnie lepiej być idiotą niż kogoś zabić, prawda? Tu wyjadą, a ja ich sprzątnę. To jest zajebisty plan. O kurwa, to jest zajebisty plan. Ja tu reloada robię, nie ma. Skąd oni tak ładnie napierdalają? Jest! Frag! Ty chyba wygramy bitwę. O! O! Wygramy bitwę! Nie boję się, gdy światło znika, bo mam latarkę pana Sonika. Perfekt! Tak się gra. Tak się tym czołgiem gra. Wjeżdża się, gdy się widzi, że się ma jakąś tam przewagę i się wykorzystuje tą przewagę po prostu. Nie widzę innej możliwości. Ryzykujemy. Wiemy, gdzie jest ich ostatni czołg. O kurwa. Ja pierdolę, powstrzymał mnie kamień. Ja jebie w pizdu, kurwa mać. Gdybym go trafił, to by było po battle, ale tak.
Ach, kurwa. Nie przebiłem gnoja, gdyż jest to mikromausik, którego z przodu przebić jest niesamowicie trudno. Ale team się z nim rozprawił. No cóż. Czołg, którym przyszło nam rozegrać bitwę, czyli jest to Cruiser MK1, jest całkiem ciekawym czołgiem. Ma trochę więcej niż poprzednik, przez co jest mniej mobilny. No, nawet coś zrobiłem w tej bitwie. Przez co jest mniej mobilny, jednakże wolę A13 ze względu na większą mobilność. On jest mniej mobilny, działo to samo, wygląda śmiesznie. Brytyjczycy po prostu mieli inną koncepcję tworzenia czołgów z okresu międzywojennego. Cóż, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i czas już na trzeci tiery.